Cześć! Wyobraźmy sobie, że pracujemy nad wizką wnętrza. Szlifujemy materiały, opracowujemy scenariusz świetlny. Jednak cała ta praca na koniec nie daje zadowalającego efektu. Winą za to obarczamy słaby, jakby oderwany od wszystkiego widok za oknem. Po prostu nie udało nam się go dobrze dopasować. A teraz kończymy sobie cokolwiek wyobrażać, bo ja pokazuję, jak to zrobić już na etapie pracy w SketchUpie i jak to potem ugryźć w V-Rayu. Rozpoczniemy od przejścia do menu, okno, zasobnik domyślny, gdzie upewniam się, że zaznaczone mam środowiska. Następnie w zasobniku tę zakładkę rozwijam i dla wygody użytkowania zrobię sobie tutaj nieco więcej miejsca. Widzimy tu szereg przygotowanych przez producenta zdjęć panoramicznych. Wystarczy kliknąć w wybraną fotkę i ta natychmiast wypełni przestrzeń tła programu SketchUp, u mnie widocznej za oknem tego salonu. Na ten moment wybierać mogę między 18 różnymi tłami. Przejdę do pozycji edycja, gdzie dzięki opcji kąt obrotu szybko, bez czekania jestem w stanie obrócić całą tę panoramę tak, aby dobrze komponowała się z całością sceny, jaką chcę wyrenderować. Wracam do zaznacz i teraz przeklikując się przez dostępne opcje, szukam tego widoku, który będzie odpowiadać mi najbardziej. No i w tym przypadku decyduję się na plik o nazwie farm2k IBL. Przy tej nazwie musimy się na chwilę zatrzymać, ponieważ znajduje się w niej dość istotna dla nas informacja. 2K oznacza to rozdzielczość tej panoramy, od której to zależeć będzie rozmiar pliku, ale także w dużej mierze jakość. Tą zbadamy za chwilę, natomiast w pierwszej kolejności zajmiemy się rozmiarem. Każde kliknięcie w którąś z tych pozycji powoduje, że jest ona wczytywana bezpośrednio do pliku SketchUp, co przekłada się na zwiększenie rozmiaru pliku naszego projektu o rozmiar tego zdjęcia. Klikając na ikonę domku zobaczymy wszystkie te, które w plik zostały wmontowane. Wszystkie oprócz jednej są niepotrzebne. Zatem dobrym zwyczajem jest usunięcie nieużywanych. Zrobić to możemy ręcznie, klikając prawy przycisk myszy usuń lub zbiorczo z poziomu okno, informacje o modelu, statystyki, gdzie znajduje się przycisk usuń nieużywane. Po dokonaniu wyboru odpowiedniej panoramy, zrobieniu porządku oraz obróceniu jej tak, aby dobrze wpasowała się w kadr, wypada jeszcze zaktualizować scenę, aby zabezpieczyć ten fragment naszej pracy. No i teraz czas na vray.
Domyślnie interpretuje on tło po swojemu. Czyli w tej przestrzeni za oknem w renderze zobaczymy to, co podczytane mam w zakładce Settings, Environment, Background. Natomiast jak kliknę w rozszerzenia vray, Apply SketchUp Environment, sytuacja ta ulegnie zmianie. Otóż teraz za wyświetlanie się tła odpowiada to, co podczytane jest w nowo dodanym do sceny świetle Dome Light, które możemy sobie wyobrazić jako taką świecącą kopułę, która pojawia się nad naszym projektem. Jako że lubię mieć pełną kontrolę nad scenariuszem świetlnym, muszę spowodować, że jasność Dome Light będzie odseparowana od jasności tła. Zrobię to klikając w Options, a następnie zaznaczając checkbox Invisible oraz odznaczając Affect Specular i Reflections. Od teraz Dome Light, mimo tego, że oświetla płaszczyzny, to jest absolutnie niewidzialny, czyli za wyświetlanie się tła znów odpowiada background. W związku z tym kopiuję z Dome Light to, co jest tu podczytane, a następnie wklejam w background. No i mam do wyboru dwie opcje, to jest Paste as Copy lub Paste as Instance. Jeżeli wybiorę pozycję Instance, wówczas wszystko będzie ok, dopóki nie zmienię sceny w SketchUp lub nie wyłączę programu. Zmiana sceny powoduje zmianę środowiska z poziomu SketchUp, co z kolei przekłada się na zmianę tego, co jest podczytane w szachownicy w Dome Light, przez co gubią się jego ustawienia oraz tracimy odpowiednie podczytanie tekstury background. Stąd też lepszym wyborem na ten moment jest Paste as Copy. Należy tu jednak pamiętać o tym, że przy zmianie scen, jeżeli mamy w nich dodane inne środowisko lub jest inaczej obrócone, to warto tę kopię wykonać jeszcze raz. No to teraz możemy odpalić jakiś szybki render i dostroić intensywności świateł, zanim przejdziemy do, w tym przypadku, renderu ostatecznego. Jak widać, panorama w rozdzielczości 2K w przypadku tego ujęcia jest troszkę za słaba. Obraz jest rozmyty, można byłoby to jakoś zamaskować, bawiąc się głębią ostrości, ale tym razem tego nie zrobimy. Wymienimy tło na inne, o lepszej jakości. W tym celu wyskoczymy na chwilę ze SketchUpa na stronę ambientcg.com. Na niej po kliknięciu w pozycję HDRIs znajdę całą masę darmowych do pobrania tzw. map HDRI, które są panoramicznymi zdjęciami o wysokiej rozpiętości tonalnej, perfekcyjnie nadających się do oświetlenia Dome Light i Background.
Oprócz tej strony warto również zerknąć na polyhaven.com, gdzie również znajduje się bardzo rozbudowana baza zdjęć tego typu. Na obu tych stronach można pobierać panoramy w znacznie wyższych rozdzielczościach niż to, co mamy wbudowane w SketchUp. No i na szczęście taką pobraną z zewnątrz mapę HDR mogę podczytać z poziomu SketchUp, klikając w ikonę z plusem. I w ten sposób ładuję panoramę w jakości 8K. Należy pamiętać, że 8K ma znacznie większy rozmiar niż 2K. Zatem przy żonglerce tymi plikami higiena pracy w SketchUp w kontekście czyszczenia plików staje się dużo, dużo ważniejsza. Przechodzę zatem do edycji i ustawiam kąt obrotu wedle uznania, a po uzyskaniu zadowalającego efektu aktualizuję scenę, czyszczę nieużywane HDR-ki i przeskakuję do Asset Editor. Po zmianie Dome Light muszę skonfigurować na nowo, czyli klik w Invisible, Affect Specular i Reflections. Kopia szachownicy i Paste as Copy w Background. Każda HDR-ka świeci nieco inaczej, zatem ponownie zmuszony jestem dostroić scenariusz świetlny. Jak widać, ta panorama prezentuje się znacznie lepiej od poprzedniej.